Witajcie w nowym odcinku w paint, z Painta. Zobacz, rysujemy takie dziadostwo. O, tu, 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 tu.
O fuck, ale iluzja!
I takie coś. Paint jest gorszy. <laughs> Paint jest dziadowskim. Paint jest lepszym programem, dużo lepszym na pewno niż...
Od Gimpa.
No właśnie, od Gimpa. Nie, w, w Paincie to zrobiłem.
Gościnnie! Ja, nick kropka p l!
<laughs> Ja to w Paincie zrobiłem, a nie w Gimpie. Te gra, grafiki tutaj, to jest z Painta, nie z Gimpa.
Serio?
Ja to wcale nie y, robiłem trzech warstw tylko po to, żeby uzyskać taki efekt. Ja to w Gimpie, ja to w Paincie robiłem.
W Gimpie robiłeś, co nie?
Nie, w Paincie. Z- zobacz.
Serio?
No przecież jak można w warstwach w Paincie? Przecież tu są dwie warstwy, widzisz?
Mhm.
No. Widzicie, widzicie?
Pierwszy odcinek z Gimpa!
Widzicie, jak się długo Gimp odpala? A Paint to, to patrzcie na to. I, i już, już możemy rysować arcydzieła.
Już! Jest takie wielkie gówno. Jak sraka hipopotama.
Już możemy... Jak ty. Tak jak ty.
Czyli ty.
I zobacz, tutaj możemy sobie... O, op, na czarno-biało, dobrze. Teraz tylko trzeba zapisać pracę. Dobrze, to mój podpis.
Tak naprawdę to nie. Tak naprawdę to nie.
Yy, fajne.
Fajne szoty.
Zapisz. I widzisz? Widzisz?
A Gimp się jeszcze odpala.
Właśnie, po pokażę wam moją małą, aczkolwiek wartą uwagi kolekcję memów. Czekaj.
Z internetu?
Mhm, z internetu.
A.
Zobacz. <laughs> Czekaj, gdzie, gdzie, kiedy będzie mem? Ile pompek zrobił Chuck Norris? Wszystkie.
Wszystkie.
O, a to jest fajne, to jest GIF i tego nie odtworzę.
No. Wiem.
Andrzeju, kandyduj. A to jest... O, to jest z Gargamelem.
Gumba.
Gumba. To, to miało być ikona mojego kanału, ale coś nie wyszło.
Merkosta.
Ten gimmick to jest za mało zaawansowany. O, to, to jest to.
Aha, i, i to zrobiłeś w Paincie później? T- ten napis M R Kostak? A.
O, to jest to, ale to, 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 to trzeba zrobić w tym, w Windows Play. O, to jest mój kod.
O, pod autem.
To jest...
Mario. To jest z tego pierwszego Maria?
O. No, Minecraft.
Chyba. Minecraft. To jest Minecraft.
Minecraft. O, to też robiłem w Gimpie.
Serio?
O, tu, tu, tu jest... To jest...
Pepe.
Tak, Pepe. Be nice, man.
Urox.
O, to jest Spiderman.
<laughs> A, ewolucja.
O, to jest Zeldy.
O, to jest na twoim kanale?
Mhm. No i mówię, bo trzeba być z ludem, <laughs> woli Barabasza.
Kurde. O, a tu jest na tapetę miałem do jakiegoś czasu.
Smutek.
E, właśnie ustawię se.
Jak ty to zrobiłeś w Gimpie?
Normalnie. W Gimpie się robi takie rzeczy, ziom.
No to mi pokaż, jak się to robi, bo ja nie umiem, na serio. Mi, ej, mi się to nie odpala.
Nie umiesz w Gimpie. Bo pewnie zrobiłeś tak.
Wyłączyłem obie te rzeczy i w Gimpie i jak się to włącza teraz?
Nie wiem, ale y, kiedyś coś pogrzebałem, teraz jest już fajnie. Czekaj. A gdzie są te? Czekaj. Nowy. Ok.
Ok.
I teraz co?
Ok, o.
Przybornik. Gdzie jest tu przybornik? Narzędzia.
Nowy przybornik.
Yy. Gdzie jest przybornik? O, nowy przybornik.
Oj, to się tylko odpala. <laughs> Wyłączył.
Narzędzia. Nowy przybornik.
Przybornik, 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 przybornik.
Narzędzia. Yy, czekaj, coś jeszcze.
Przybornik!
Przesadziłeś. Yy, okna. O. Przybornik. A wiesz, że tak? I dlatego się tak długo gimp włączał.
A.
Teraz